Lubi pani tak czytać w parku?
Owszem, te drzewa bardzo przypominają mi kraj mój ojczysty.
A jeśli wolno się zapytać, skąd pani pochodzi?
Jestem z Polski.
Skąd?
Polska, Poloni, Polonia.
A, Bolonia, bardzo piękne miasto. Byłem tam z...
Przepraszam, ale nie miasto Bolonia, tylko kraj Polonia. Polska, której przez pazerność sąsiadów nie ma teraz niestety na mapach Europy.
Polska, małomądry człowieku! Kiedyś byliśmy potęgą. Wielokrotnie ratowaliśmy całą Europę. Pod Wiedniem, pod Somosierrą. Nawet nasz książę Poniatowski zginął, ratując waszego cesarza.
Przepraszam, że się nie przedstawiłem. Magnus ignorant.
To widać. Nazywam się Maria Skłodowska.
A cóż pani porabia tak we Francji?
Studiuję fizykę i matematykę na Sorbonie.
O, nie wiedziałem, że kobiety tak mogą studiować.
Owszem, mogą. Ja zamierzam nawet zrobić doktorat.
Człowieku, ona skończy te studia z pierwszą lokatą. W ogóle to pierwsza kobieta, która zostanie tam profesorem, a także otrzyma Nagrodę Nobla z fizyki, a potem jeszcze jedną z chemii.
A czym pani się tak interesuje?
Pro, promieniotwórczością.
Co to jest?
Niektóre pierwiastki wydzielają ciepło, światło i nieznane, niewidoczne promieniowanie. Zjawisko to odkrył niedawno pański rodak Henri Becquerel.
Witaj, Mario.
O, witaj, Albercie.
To pani zna Alberta Einsteina?
Ona zna Einsteina, to Einstein zna ją. Kiedy Maria otrzymała Nagrodę Nobla, Einstein był jeszcze tylko skromnym urzędnikiem w biurze patentowym. Wśród takich sławnych naukowców jak Einstein, Planck czy Rutherford, Maria Skłodowska była jedyną kobietą, która reprezentowała im równy poziom naukowy.
Albert twierdził, że Maria może się podobać, ale zawsze ubiera się bardzo skromnie. Podobno, kiedy razem z córką udawały się na zakupy, to sukienki, które podobały się Marii, jakimś cudem zawsze okazywały się najtańszymi i najskromniejszymi w całym sklepie. Einstein nie sądził zatem, że Maria mogłaby zawrócić komuś w głowie.
Czy moglibyśmy się spotkać jeszcze raz?
Wykluczone. Maria kocha wzajemnością poważnego i mądrego człowieka Piotra Curie. Stanowią szczęśliwe małżeństwo i dobraną parę współpracujących naukowców. Niestety, Piotr zginie w wypadku, co będzie dla Marii wielkim ciosem. Więc trzymaj ręce przy sobie!
Dzień dobry, Maria. Witam szanownego pana. Pozwoli pan, że się przedstawię. Piotr Curie, mąż Marii.
Mąż, a ja tego no. Ignorant, następnego już się pożegnam.
Kochana, skończyłem moją pracę o ferromagnetach. Jak wiesz, w pewnej temperaturze przestają mieć własności magnetyczne. Dla każdej substancji istnieje taki charakterystyczny punkt.
Jak wiadomo, nazywany od twojego nazwiska punktem Curie.
Ale teraz będziemy mogli się zająć naszymi wspólnymi badaniami nad promieniotwórczością. Zawinąłem bandażem kawałek pierwiastka promieniotwórczego na mojej ręce. Zobaczymy, jak ludzki organizm na niego reaguje.
Dla nauki poświęciłbyś nawet własne zdrowie, Piotrze. Poświęć mi zatem chociaż dzisiejsze popołudnie. Wybierzmy się na naszą ulubioną przejażdżkę rowerową, a jutro rano do naszego kochanego, ciasnego laboratorium.
Do laboratorium.